A z tym, a z siedzibą rozmawiałeś z nim?
Tak, no to ja go wziąłem, mówię, bo on tak przy tym chciał ze mną porozmawiać, rozumiesz, nie?
Mhm.
Ja mówię, dobra, no chcesz ze mną porozmawiać, no powiedz, o co chcesz ze mną porozmawiać, nie?
No.
Nie? Pytam się, o czym chcesz ze mną porozmawiać? Nie? No wiesz, to taka tego, bo jak coś, to ja bym tam załatwił. Tyle, nie?
Jedynkę.
Tak, wiesz, to, wiesz tego, ja mówię, słuchaj, ile oni tam mają wyliczone?
Może głupiemu to powiedzieć.
Mówię, no mówię, to ja, ja powiem ci tak między nami dziś, to ja wiem, jak, jakie chodzą ceny. Od pięciu do dziesięciu procent, tyle macie.
To jest oszust, no proponuję ci bańkę, a kurwa sam chce kasować trzy, no.
No.
Mam nadzieję, że mu tego nie puścisz tak łatwo.
Nie. Ja nic, ja się nic nie dowiadam.
A jak teraz to będzie zarząd, będzie to wybierał, czy jak to się, co się teraz dzieje?
Ja był Witek u mnie dzisiaj, znowu, że zarząd, zarząd, jest wszystko, wiesz.
Ale jaka, jaka jest kolej rzeczy, powiedz teraz? A na czwartego od nowa będzie...
Nie krótka informacja, co jak, bo tam